Chodźcie szybko, to coś wam pokażę. No, dałem ciała. I to tak na maksa. Kojarzycie ten bałagan? To są moje nowe falowniki, nowe inwertery. E, I tutaj jest e, e, magazyn energii, e, na którym, o którym będziemy jeszcze e, rozmawiali w jednym z kolejnych filmów. A to jest e, falownik, nie wiem, czy go widać, pewnie widać tutaj, tak, dookoła tego bałaganu. To był mój e, falownik, na który e, miałem pozwolenie, który był zarejestrowany e, i on pracował przez długi czas. E, pozwolenie było robione e, później. Najpierw to zamontowałem, to sobie pracowało i dopiero, dopiero w tamtym roku e, zarejestrowałem, e, zarejestrowałem to urządzenie. E, tak jak tutaj widać, jest to Multi Plus dwa, czterdzieści osiem woltów, e, pięć tysięcy woltamper. Jego zdolności eksportowe, czyli to, co można wysłać do sieci, to jest mniej więcej cztery i cztery dziesiąte kilowata. Te trzy są dokładnie takie same, trzy identyczne. Poprosiłem mojego D N O o rozszerzenie mojej instalacji o te trzy inwertery, czyli w tym momencie eksport do sieci, jeżeli zostałoby, zostałby zaaprobowany, byłby na poziomie trzynastu, przeszło trzynaście kilowatów. Ja nie mam tyle paneli, żeby tyle eksportować, ale istnieje możliwość kupowania prądu bardzo tanio i sprzedawania go drożej. E, więc być może, być może e, mógłbym na tym robić jakieś pieniądze. To nie są duże pieniądze, ale zawsze, zawsze coś. Tylko jest mały problem. Inwertery Victrona mają certyfikaty e, zgodne ze zgłoszeniami G dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja muszę tutaj powiedzieć, że ja mieszkam w Królestwie, w Anglii i e, oczywiście angielskie e, przepisy mnie tutaj obowiązują.
Są dwa rodzaje zgłoszeń. Jest zgłoszenie G dziewięćdziesiąt osiem, które jest do prawie czterech kilowatów i powyżej czterech kilowatów potencjalnej mocy eksportowej to jest zgłoszenie G dziewięćdziesiąt dziewięć. Urządzenia Victrona Multiplusy dwa, dlatego mam Multiplus dwa czterdzieści osiem łamane przez pięć tysięcy, ponieważ to jest falownik, który jest, to się nazywa tutaj range tested, te, czy jakoś tak. No. One mają to, te certyfikaty, ale jest mały problem, ponieważ urządzenia Victrona nie mają testów, nie mają certyfikatów na ograniczenie eksportu. Tutaj to się nazywa G sto i jeżeli te urządzenie byłoby zgodne z tym standardem G sto, nie byłoby żadnego problemu, ponieważ mój operator sieci mógłby powiedzieć, że ok, tutaj masz trzynaście kilowatów potencjalnych, gdzie potencjalnie możesz to eksportować, ale my pozwalamy ci eksportować tylko na przykład pięć kilowatów. Jeżeli te urządzenia byłyby zgodne ze standardem G sto, dałoby się to ustawić i nie byłoby żadnego problemu. Niestety urządzenia Victrona nie mają certyfikatów G sto. No i jest kupa, ponieważ całkowita moc, którą mógłbym teoretycznie wyeksportować do sieci z tymi trzema urządzeniami pracującymi równolegle, jest powyżej trzynastu kilowatów. I teraz, jeżeli operator sieci e, powie nie, no to będzie to bardzo droga pomyłka. E, jeden taki inwerter tutaj kosztuje około tysiąca funtów. No plus cała reszta to jest parę, parę złotych. Oczywiście tutaj są trzy, plus tutaj jest jeszcze jeden, który sobie e, wisi. I e, dlaczego e, on sobie tutaj wisi? Ano dlatego, że e, łączyć równolegle urządzenia Victrona można pod warunkiem, że one są wyprodukowane w tym samym roku.
Jako że moja instalacja, ta pierwotna instalacja fotowoltaiczna ma już ponad trzy lata, no około trzech lat. Nie, nie, nie będziemy tutaj teraz dokładnie tego sprawdzać, ale to jest około trzech lat. Ja kupiłem tylko jeden falownik. Teraz chcąc rozbudować to, roz, rozszerzyć em, moc, no musiałem kupić trzy, ponieważ ten stary, ten znaczy stary, dwu-, trzyletni, on nie może zostać połączony szeregowo, czy nie szeregowo, tylko równolegle z nowymi sterownikami, ponieważ jego elektronika jest inna, no i one nie będą ze sobą rozmawiały. No i tak to właśnie jest. Jak to się skończyło, powiem Wam na końcu. Spójrzmy teraz jeszcze na, na to, co my tutaj mamy. To tak troszeczkę wybiegam do przodu, ponieważ te filmy, które nagrywam i wrzucam na YouTube'a, one miały być jakoś tak chronologicznie poukładane. Natomiast no, ze względu na e-maila, którego dzisiaj dostałem, postanowiłem szybciutko nagrać ten krótki, krótki filmik, więc szybko sobie zobaczmy, co tutaj mamy. Jak widać na załączonym obrazku, ten falownik jest masterem. On steruje tymi pozostałymi dwoma sterownikami. I tutaj mamy informację na wyświetlaczu, że on w tej chwili ładuje i w tym samym czasie produkuje, produkuje prąd. Natomiast te dwie migające diody na tych dwóch inwerterach, na tych dwóch falownikach mówią o tym, że są to slave'y, tak zwane inwertery, które są podporządkowane, które są sterowane przez ten główny inwerter. W jednym z poprzednich filmów mówiłem tam, że jeden z tych falowników przyszedł z uszkodzonym terminalem, z uszkodzoną kostką podłącze, do której podłącza się, podłącza się prąd. Ja Wam tutaj to szybko pokażę teraz. To jest sposób, w jaki udało mi się rozwiązać ten problem.
On przyszedł z tym terminalem kompletnie, kompletnie niedziałającym. Ta śruba okręcała się dookoła i tam nie było, tam nie było mowy o tym, żeby można było dociągnąć to złącze do jeden przecinek sześć bodajże newtonometra, taki, czy jeden przecinek dwa, tak jak producent sobie zażyczył. W związku z tym, że ja nie chciałem e, oddawać tego, żeby nie tracić czasu, no to sobie wymyśliłem, że użyjemy innej śruby i dociągniemy to. Jest to dociągnięte z taką siłą, jaką producent sobie życzy. Nie jest to do końca bezpieczne, ponieważ ta śruba, no niestety, tak jak tutaj widać, ona wystaje. To jest akurat zacisk fazowy, w związku z tym, no jakby się tam paluchę wsadziło, no to może, może zaboleć. Teraz szybciutko jeszcze pokażę Wam, jak to wszystko jest podłączone. Tutaj mamy boczniki. Te boczniki mamy trzy, jeden, drugi i trzeci. Te boczniki, one są tutaj podłączone. Do, to muszę przeprosić za tą pajęczynę tutaj. To nie jest jeszcze skończone, to jest, no tak jak widać na załączonym obrazku, tutaj mam taki bałagan, e, że to nie jest dobre. To będzie posprzątane, bo ja tutaj muszę zrobić podłogę, więc wszystko stąd wyjedzie, będzie zrobiona podłoga, będą zrobione ściany, będzie ocieplenie, będzie wszystko tak, jak ma być. Natomiast w tej chwili no, jest tak, jak jest. Więc te boczniki, one są ustawione w ten sposób, że sprawdzają mi, ile prądu i jaką moc każdy z tych inwerterów pobiera. I to powie mi, czy ja mam te kable zrobione tak, jak ja bym sobie to życzył. Ponieważ żeby te inwertery pracowały równomiernie, oporność na kablach musi być identyczna. Jeżeli jeden inwerter będzie, kable, które idą do jednego z inwerterów, będą miały inną oporność niż pozostałe, no to sprawa Ohma, inaczej będą prądy płynęły i no i to będzie tak jak... Ja mogę Wam pokazać w tej chwili tutaj, jak to wygląda.
E, one są prawie równe, te prądy. Tutaj mamy siedem, osiem, osiem, o, e, sorry, nacisnąłem nie tam, gdzie trzeba. Ym, czterysta watów na każdy zużywa w tej chwili, czyli nie jest to, nie jest to tragicznie, nie jest to idealne, ale też nie jest, nie jest całkiem, e, całkiem tragiczne. Em, więc tak jak mówię, em, boczniki sprawdzają, ile prądu, e, jest pobierane z baterii oraz ile prądu będzie pompowane do baterii, e, do magazynu energii. Tutaj mamy, e, jeden, e, magazyn, to jest ten pionowy magazyn, o którym jeszcze żeśmy nie mówili. Ja, e, nagram filmik, e, z jego montażu. I tutaj mamy cztery magazyny poziome. To są magazyny, e, czternaście i pół, em, kilowatogodziny. Ten jest troszeczkę większy, bo tutaj są dwieście, dwieście osiemdziesiąt amperogodzin, em, ogniwa, a tutaj jest trzysta czternaście i trzysta czternaście, e, amperogodzin, e, ogniwa są, em, w tym magazynie również. E, tak jak już wspominałem na, em, e, poprzednim filmie, e, B M S w wersji trzeciej w tym, em, magazynie, B M S w wersji trzeciej w tym magazynie i trzy B M S-y w wersji drugiej w tych dolnych magazynach. E, no i, e, tak jak mówiłem wcześniej, B M S-y, e, w wersji trzeciej i panele te, e, frontowe, te, te przednie panele już są zamówione w, bezpośrednio w Seplosie, e, Seplosie, czy jak to się tam mówi. E, no i one, e, one jadą, jak dojadą, to, e, będziemy robili filmik z tego, jak one zostały, zostaną wymienione. E, teraz jeszcze szybciutko wróćmy, e, do tego mojego problemu. Ja tutaj postaram się szybciutko otworzyć taką sprytną stronę, ponieważ ja jestem, e, mam, e, o, o, tak chyba będzie lepiej. E, ja jestem z Octopusem, ja, e, moja, moim dostawcą energii jest Octopus. I, e, dlaczego mówiłem, że mm, pomimo tego, że nie mam, e, wystarczającej ilości paneli słonecznych, e, i tak może mi się to bardziej opłacać, e, i by teoretycznie będę mógł eksportować, e, energię z powrotem do sieci, wysyłać tą energię z powrotem do sieci? Powód jest bardzo prosty. Jeżeli zobaczymy sobie tutaj na ten wykres, tak, to jest, to jest Octopus Agile, tak, to jest ta taryfa, którą tutaj jest za dużo odbić, którą ja mam. Jeżeli zobaczymy sobie tą niebieską linię tutaj, to jest koszt energii, za którą, którą ja, który ja płacę dla Octopusa. No i jak widzimy tutaj w tej chwili od szóstej trzydzieści do siódmej ja będę płacił jedenaście przecinek siedemdziesiąt sześć pensa za kilowatogodzinę. Ale jeżeli pójdziemy sobie na przykład tutaj, tak, to jest godzina jedenasta, od jedenastej do jedenastej trzydzieści, to mój dostawca, mój dostawca energii będzie dla mnie płacił pół pensa za tą energię, tak? Pół pensa tutaj, pół pensa tutaj, tutaj będzie płacił e, pensa osiemdziesiąt, e, tutaj będzie płacił e, e, zero przecinek siedem pensa, tak? Czyli fizycznie tak naprawdę, gdybym sobie ładował baterię od siódmej godziny, od siódmej rano jutro, gdzie prąd będzie mnie kosztował osiem i cztery dziesiąte pensa, do godziny tutaj em, szesnastej trzydzieści, gdzie prąd będzie mnie kosztował cztery pensy, cztery przecinek jeden dwa pensa, no to ja sobie mogę naładować baterię w tym czasie za darmo albo za bardzo mało, a później, jeżeli zobaczymy sobie dalej tutaj na ten wykres, o godzinie siedemnastej Octopus będzie płacił mi czternaście pensów, tak? To jest czternaście, czternaście przecinek trzydzieści osiem, to jest ta czerwona linia. Czyli ładując mój magazyn energii tutaj, kiedy prąd jest tani albo wręcz nawet dostawca płaci mi za ten prąd, mogę go sprzedawać w godzinach szczytu za znacznie wyższą kwotę, tak? Bo tutaj e, o godzinie osiemnastej będą płacili piętnaście i cztery dziesiąte pensa za kilowatogodzinę. To tutaj płacą za to, płacą za to, że ja e, zużywam ten prąd, będę ładował sobie baterię, a tutaj płacą za to, że ja oddaję ten prąd do sieci. Więc dlatego, dlatego zależało mi na tym, między innymi dlatego, żeby mieć tutaj trzy falowniki, ponieważ w tym momencie moja zdolność pobierania energii z sieci jest około trzynastu kilowatogodzin. Tak, trzynaście kilowatów na godzinę jestem w stanie wyssać z sieci.
Na razie mam mały magazyn. Co to znaczy mały magazyn? No, to jest pięć, pięć zestawów po powiedzmy tam czternaście kilowatogodzin. Ja wiem, że to może brzmieć dużo, ale biorąc pod uwagę to, że mamy też samochód elektryczny, no to i nie mamy miejsca parkingowego dostępnego wtedy, kiedy chcemy, tylko musimy liczyć na to, że sąsiadka, która ma wydzielone miejsce dla niepełnosprawnych, na których my, na którym my możemy parkować, tak samo, no to jak ona jedzie sobie do pracy, no to my wtedy możemy podjechać i ładować, i ładować ten samochód. Natomiast to jest plug-in hybryda, plug-in, więc to nie jest czysto elektryczny samochód. Jego pojemność jego baterii jest dokładnie taka sama jak jeden z tych magazynów. Docelowo ja będę miał tutaj więcej baterii i plan jest taki, że jeżeli wszystko zostanie zaakceptowane, wszystko będzie tak jak, tak jak ja myślę, że ma być, no to w tym momencie, nawet nie mając paneli fotowoltaicznych, nawet nie mając paneli na dachu, będę w stanie od czasu do czasu, bo to nie jest tak, że to jest codziennie, oni płacą za tą, za tą energię. Zazwyczaj jest tak, że jest albo jest bardzo dużo słońca i wtedy mają nadmiar energii, albo nie ma w ogóle słońca, jest bardzo silny wiatr i ze względu na to, że oni mają elektrownie wiatrowe, bardziej im się opłaca płacić za to, żeby ludzie używali ten prąd, niż wyłączać elektrownie wiatrowe i na tym właśnie będzie można skorzystać i zredukować troszeczkę czas potrzebny na zamortyzowanie się całego tego tutaj no, wydatku. Trochę kosztowało, ale tak jak mówię, cała ta instalacja jest instalacją eksperymentalną. Ja zanim będę mógł komukolwiek cokolwiek polecić, muszę być pewny, że wszystko działa tak, jak ma działać. Dlatego, dlatego ten bałagan tutaj, tak? Dlatego, dlatego tutaj wszystko, wszystko tak wisi, jak wisi w tej chwili. Zależy mi troszeczkę na czasie, więc, więc no, zdecydowałem się zacząć robić to, zanim będzie ta szopka skończona całkowicie, bo zanim tutaj będzie, zanim tutaj będzie porządek. No i jest tak, jak jest. Dobra, tyle na dzisiaj. A, nie powiedziałem, nie powiedziałem, e, jak to się skończyło. Dzisiaj dostałem e-maila. E, mój D N O, do, mój, mój em, operator sieci zaakceptował moje podanie o zwiększenie e, zapotrzebowania na moc i zaakceptował pełną moc eksportową mojego systemu. Pełną. trzynaście przecinek cztery kilowatogodziny mogę wysyłać, wysyłać do sieci. Jest to w pełni legalne, zaaprobowane, więc tak, popełniłem błąd, ponieważ nie sprawdziłem, zanim zakupiłem sprzęt, ale wszystko skończyło się dobrze. Na szczęście. Tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli Wam to w czymś pomogło, ja wiem, że no tutaj w Polsce są troszeczkę inne warunki, ale być może ogląda mnie ktoś z U K i zastanawia się, czy nie założyć sobie paneli, więc być może to pomoże. Wszystkie te moje filmiki będą też w wersji angielskojęzycznej, więc jeżeli kogoś to interesuje, albo jeżeli ktoś ma znajomych, którzy mówią w niecywilizowanym języku i chcieliby się czegoś dowiedzieć, ja będę robił te filmiki tutaj często i będziemy bardzo szczegółowo rozpatrywali wszystkie zagadnienia związane z techniczną, z techniczną stroną tego przedsięwzięcia. Czy jest to bezpieczne teraz? Oczywiście, że nie. To nie powinno tak być, to w ogóle nie powinno być włączone. Nie ma osłon. Tam jest śruba, którą, która może zabić. Tutaj, jeżeli sobie popatrzymy, jest otwarta skrzynka z połączeniami, żadnych etykiet. Nie wiadomo, co to jest, nie wiadomo, co to jest, ale działa. Działa dlatego, że ja muszę to potestować. Dobra, tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki wielkie. Zapraszam na następny film i trzymajcie się ciepło. Pa.